Witajcie w kolejnym odcinku. Za oknami wiosna w pełni, pora więc zabierać się powoli za realizowanie zimowych pomysłów. Jednym z tych pomysłów może jest właśnie budowa tarasu. I w tym odcinku zaprezentuję produkt marki Wolfcraft. Jest to zestaw do budowy tarasów z wykorzystaniem niewidocznych połączeń na wkręty oraz inne akcesoria do tego zestawu. Zapraszam do obejrzenia. Zestaw obejmuje takie opakowanie. Ja tu już otworzyłem. Znajduje się tutaj pięćdziesiąt łączników, trzysta wkrętów ze stali nierdzewnej, yy, uchwyt magnetyczny oraz bit Torx dwadzieścia i szablon do montowania łączników. Łączniki pozwalają na zamontowanie desek o szerokości od stu do stu pięćdziesięciu milimetrów. Ich grubość dziewięć milimetrów pozwala stworzyć wystarczający dystans pomiędzy drewnem deski a legara, co zabezpiecza materiał przed butwieniem, gniciem. Woda się tam nie zbiera, nie psuje nam to materiału. Dodatkowo tutaj ten widoczny element jest to strefa kompensacyjna i w momencie, gdy drewno kurczy się albo rozszerza, ten element pozwala drewnu pracować swobodnie, co zabezpiecza wkręty przed wyrywaniem, co zdarza się w przypadku standardowego mocowania materiału. Zestaw ten pozwala na zamontowanie tarasu o powierzchni od trzech do trzech i pół metra kwadratowego. Może zacznę od łączników, które jak widać różnią się od tych prostych. Te łączniki są załamane i pozwalają na zamontowanie pierwszej i ostatniej deski w taki sposób, że mocujemy je do legara od czoła, dlatego jest to załamanie. Tutaj znajduje się dziesięć łączników i sześćdziesiąt wkrętów. Kolejno są adaptery dystansujące. Tak to wygląda. I posiadają one grubość osiem oraz sześć milimetrów. Jest to od spodu opisane, co pozwala nam swobodnie po prostu układamy adaptery, tworzy nam się dystans, dojeżdżamy drugą deską. Wszystko jest dokładnie.
Są również podkładki izolujące pod legary. Są one wykonane z pewnego rodzaju gumy. Zapachem przypomina mi to paletki do ping-ponga, jeśli ktoś kojarzy ten zapach. Jest to guma w formie, powiedziałbym, takiej pianki, ponieważ nie jest ona lita, tylko dość, dość taka spręży, sprężynująca. Jest jeszcze ścisk ze specjalnymi nakładkami. O, jak widać, one mają grubość pięć milimetrów i pozwalają na ułożenie na deskach podczas montażu i dociśnięcie przy dokręcaniu, a ich grubość pięć milimetrów. Tutaj ten dystans ma sześć milimetrów, to ma pięć, tak więc swobodnie między deskami może znaleźć się dystans oraz ścisk. Gdy ściśniemy, później zluzujemy, możemy go swobodnie wyciągnąć. Oczywiście te nakładki można ściągnąć, zamontować standardowe i mamy zwykły ścisk. No i jak widzicie, tych przyrządów wszystkich jest dość sporo. Może się wydawać na początku, że trudno będzie ogarnąć to wszystko, ale za moment Wam pokażę, że one służą do pomocy podczas pracy, a nie utrudnianiu jej, czy też komplikowaniu. I zmontuję taki mały demonstracyjny taras. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Legary mam już ustawione, one tylko leżą, nie są przykręcane. Zdystansowane od betonu, co zabezpiecza je przed ciągnięciem wilgoci. Układam pierwszą deskę i przykręcam łączniki te zagięte, które w przypadku, gdy mam dojście do czoła, pozwalają mi na zamontowanie deski w ten sposób. I łączniki układamy tak samo te, to za moment powiem przy prostych. Patrzymy na oś legara i układamy albo na lewej stronie od osi, albo na prawej, nie na środku, tylko właśnie uciekając na jeden z boków osi. I przykręcamy. Oczywiście pamiętając o ustawieniu takiej samej odległości na każdym z legarów. Teraz odwracamy deskę, układamy na legarach, sprawdzamy, żeby nam tutaj wszystko pasowało. Przykręcamy deskę od czoła legarów.
I teraz bierzemy kolejną deskę, układamy ją do góry nogami, czyli spodem do góry. Bierzemy szablon, wkładamy łącznik, dojeżdżamy deską, tak by nam zblokowało do tych łączników. Układamy szablon. Jak widać, on jeździ swobodnie, a w pewnym momencie blokuje go na tym łączniku. I właśnie tak ustawiamy, żeby nam zblokowało do łącznika i było na desce. Przykręcamy. Po przykręceniu ściągamy i tak samo postępujemy z kolejnymi. Po przykręceniu wszystkich łączników odwracamy. Teraz wkładamy dystanse. Ja tutaj dam sześć milimetrów. Dosuwam. Wszystko ładnie pasuje. Teraz ścisk. Deska została dociągnięta i wkrętami dociągam łączniki do legarów. I w ten oto sposób deski są przymocowane, wszystko jest równo, stabilnie. I teraz z kolejnymi deskami postąpię w sposób taki sam.
I jak widać, taras pokojowy został zmontowany. Nic tutaj nie skrzypi. To nie jest przymocowane do podłoża, zaznaczam. Jest to i tak stabilne. Nic się nie kiwa. I jak widać, wkrętów nie widać. Jest to znaczna różnica, jak w przypadku montowania tarasów standardową metodą, gdzie na piętnaście metrów kwadratowych jest widocznych wkrętów około czterysta pięćdziesiąt i to drewno jest poranione, w miejsce nawierceń może wnikać woda, śnieg, w zimie lód. No i wiadomo, to wpływa na niszczenie drewna. Tak samo łączniki, ta strefa kompensacyjna mm, zabezpiecza wkręty przed wyrywaniem, gdy drewno się rozszerza albo kurczy. Na jeden łącznik potrzeba sześć wkrętów, tak więc jest to niedużo. Na metr kwadratowy wystarczy szesnaście łączników. No, sposób montowania odbywa się naprawdę szybko, co było, myślę, widać. Montujemy pierwszą deskę, każda kolejna mm, już idzie szybciej, ponieważ pierwsza deska, łączniki wyznaczają nam usytuowanie kolejnej deski, tak więc nie musimy się zastanawiać, przesuwać tego, tylko układamy szablon, przykręcamy łącznik, odwracamy, dystanse, ścisk, to są dystanse i można śmiało zabierać się za montowanie. Naprawdę nie jest to trudne, no co chyba było widać, że szło to sprawnie. Wystarczy wkrętarka, no i te przyrządy i można zabierać się za zimowe projekty. Tutaj są jeszcze te podkładki. No, to jak paletka do ping-ponga. No, to nic. Ja tutaj się może, może się jeszcze rozchmurzy, to się poopalam na moim pokojowym tarasie, warsztatowym tarasie. No. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia niebawem.